Oto Pan przyjdzie, aby lud swój zbawić. Błogosławieni, którzy są gotowi wyjść Mu na spotkanie.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, <clears throat> kiedyś w jednej z parafii wygłosiłem kazanie na temat bycia człowiekiem dobrym, że warto pełnić w życiu dobre uczynki, bo odbijają się one potem echem w wieczności. Wróciłem do siebie wieczorem i otwieram skrzynkę mailową, skrzynkę pocztową, czytam maila, a tam jedna osoba pisze, że absolutnie się z tym nie zgadza, że warto być dobrym, bo można być całe życie kimś byle jakim, a nawet złym i u końca życia się wyspowiadać, już z pewnością osiągnie się wieczną chwałę. Abstrahuję od tego, że ten mail napisał do mnie jeden z pracowników naukowych jednej z uczelni. Pomyślałem sobie, no jeśli tak kształtuje charaktery swoich wychowanków, to nie będzie nic na wesoło. I abstrahuję również od tego, że takie podejście do sprawy to jest też zwykły grzech przeciwko Duchowi Świętemu, zuchwale grzeszyć w nadziei miłosierdzia Bożego, a te grzechy Chrystus wyjątkowo potępia.
Ale najbardziej zdumiało mnie to, że jako wzorzec podał mi w tym mailu postać Rudolfa Hessa, zbrodniarza z Auschwitz, który wymordował tyle ludzi i podany został jako wzór, który jako człowiek się wyspowiadał i według niego od razu osiągnął wieczną chwałę. Jest to przedziwny sposób myślenia. Przy takim sposobie myślenia trudno się dziwić, że ludzie coraz częściej skaczą sobie do gardeł. Zastanawiające było to, że nie podał żadnych wielkich, szlachetnych osób, które zginęły w tym obozie koncentracyjnym, gdzie najgłośniejszą osobą z tego obozu był święty Maksymilian Maria Kolbe. Pracownik naukowy, wychowawca młodzieży akademickiej. Adwent to z jednej strony czas radości, a z drugiej strony wezwanie i zachęta do odnowienia własnego serca. Jeśli <clears throat> nie do oczyszczenia, to przynajmniej do odkurzenia z kurzu. Dlatego módlmy się w czasie tej Eucharystii, która jest źródłem życia, o dobre przygotowanie się do nadchodzących świąt Narodzin Pana.